Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Arten i po raz kolejny na moim kanale pokażę Wam teraz mój kolejny vlog. A teraz przechodzimy do Gwiezdnych Wojen. No to zaczynam. Idziemy właśnie z tą grą, czyli Soul Calibur 4. Zapytać się, czemu wziąłem tą grę, bo chodzi tutaj o Darth Vadera, Anakina Skywalkera, co pojawia się właśnie w Soul Calibur 4. Także jest taki gościu z dwoma mieczami świetnymi. No jeszcze można odblokować chyba za opłatą DLC Yodę, co od razu był na Xboxa 360. Bardzo fajna gierka. Już nagrywałem na moim kanale. Jeden tak gość napisał, czemu nie nagrywam Dragon Balla. No, coś mi się stało z konsolą PlayStation 3, no i nie mogę teraz grać. Też mówił Rewianek na promo kanałów, dodawał oceny, czemu nagrywam Assassin's Creed bez komentarza. Ja trochę wolę teraz nagrywać bez komentarza, bo trochę, wiecie, lepiej jest. Ja też zmieniłem trochę ten tło na moim kanale. Widzę, że trochę przez to straciłem suba, ale mniejsza z tym. Przechodzimy dalej. Mamy właśnie Darth Vadera.
Kultowa postać z Gwiezdnych Wojen. Ok. Następna to teraz będzie Star Wars The Force Unleashed 2. Właśnie to jest ten bohater z dwoma mieczami świetnymi, no i oczywiście Darth Vader. Musimy pokonać właśnie Darth Vadera. Fajna gierka. Może w końcu ją przejść. Tak. Będę miał nową konsolę PS3. To nagram w końcu i Dragon Balla. Dobrze. No to chyba to jest pomiędzy Nową Nadzieją, Imperium kontratakuje i Powrót Jedi. To dzieje się ta historia. Dobrze. Tutaj mam Łotr 1, Gwiezdne Wojny Historię. Mamy pełną załogę Łotra 1. Mamy Gwiazdę Śmierci. Tu Darth Vadera. Świetny film. On chyba był z roku 2016, bo byłem na nim w kinie ze 4 lata temu. Świetny film. Bardzo go gorąco polecam. Świetny. To dzieje się między filmami Zemstą Sithów a Nową Nadzieją. Następnie Han Solo, Gwiezdne Wojny, Historię. Poznajemy młodego Hana Solo i po raz pierwszy zaprzyjaźnia się z Chewbaccą, poznaje Lando. Fajna film, fajny bardzo fabuła w tym filmie.
Następnie mam tutaj nową sagę, czyli Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy. Poznajemy Rey, Kylo Rena, czyli Bena Solo. Finna poznajemy, Leję, Hana. No i jeszcze pod koniec jest Luke. Następnie Gwiezdne Wojny Ostatni Jedi. Bardzo fajny druga część filmu. To już Kylo Ren chodzi bez maski. Następnie ostatnia już dziewiąta część Gwiezdne Wojny Skywalker Odrodzenie. Finał właśnie tej części i powrót Palpatina. Jeszcze będę chciał zakupić Mroczne Widmo, Atak Klonów, Zemsta Sithów, Nowa Nadzieja, Imperium kontratakuje i Powrót Jedi. A w tym tygodniu chcę sobie zakupić, chyba sobie kupię, na pewno będzie unboxing, Kapitan Ameryka, Pierwsze Starcie i Zimowy Żołnierz. No dobra, kochani, to na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia, do kolejnych moich let's playów, unboxingów, vlogów. No i niech moc będzie z wami. Na razie. Cześć.